Witam w kolejnym vlogu!
Widziałam bociana wreszcie.
Seriously?
Ja jechaliśmy do...
Boże, ale pogoda.
To ja tutaj.
Idziemy Lunę zapisać do przedszkola, nie Rafał? Słuchajcie, zapominam wam o tym mówić, jak nie subujecie, to subujcie, bo dobijamy do dziesięciu tysięcy. A już malutko zostało. Nie, Luna? Powiedz, subujcie nasz kanał.
Pójdzie nasz kanał.
Tak! O, taka piękna pogoda tej wiosny.
Ja będę na pododa.
Piękna jesień tej wiosny.
Jezus, jak trzęsie.
Ja będę na pododa. To papa
O, Luna, pokazuję wam niebo?
i chmury.
A gdzie ty jedziesz, Luna?
To coś to ja zobaczę, a tam gdzie będę.
<laughs> Cieszysz się? No to super.
I zobaczę, ja tam się tutuję i dzieci ja tam jadą.
Mhm, no dobrze.
Luna jedzie jeść do przedszkola.
<laughs> Tak.
I jeszcze...
Jesteśmy z powrotem w domu. Ja zaraz, teraz czas na ogarnianie kuchni, słuchajcie. Mam lampę, żeby lepiej było mnie widać, bo jest tak gówniana pogoda, że masakra. Leje i, i zimno. I Luneczka była w przedszkolu. Podobało ci się? Była taka oczywiście zestresowana, cały entuzjazm opadł w, w miarę przebywania w przedszkolu, ale będzie git, nie? Pójdziemy tak na trochę, bo jest wakacje otwarte, więc pójdę z nią, posiedzę tam. Teraz składamy sobie pomidorki. Sprzątamy i zaraz nastawiamy wodę na makaron, tak?
Mhm.
O, no tu kamerka się ładuje.
Czy to małe?
No takie mniejsze, co?
I duży.
Dobra. Mały i duży, no. Dobra, odstawiamy.
A, a to tato.
A powiedz psi patrol.
Czy tato?
Ci tato. Sekator. A powiedz um, Stitch.
Cyc.
Cyc. Luna wczoraj mówi, że ona chce bajkę. Cyc. My tak, jaki cyc? Nagrywam ci vloga, żebyś nie gadała, że nie masz. Tutaj teraz mamy, o Jezu, czym ten kabel tu jest? Jesus Christ, dobra, mamy teraz o tutaj warzywka. Nie, co to są? Co to za rzeczy są, Luna? Owoce?
I nie.
Wyciągamy stare najpierw, żeby wrzucić na dno świeże. Tak się robi?
Mhm.
I tu mamy świeże jabłuszka. W końcu się zaczął sezon. Już się zaczyna sezon na jabłuszka i my niedługo będziemy mieć swoje i nie trzeba będzie kupować Lidlowych, psikanych, nie?
Nasze najlepsze są, co?
Ja nawet.
No nie wszędzie kupować. O, i tu na górę układamy te starsze jabłuszka. Tak się robi? O, gruszki i bananki.
Mhm.
Op. Oj, excuse me. Op, op. Ami. Hops.
Mhm.
Słuchajcie, wiecie co w ogóle dzisiaj tata do mnie powiedział? Mój tata, jak znacie go z siedliska, to go podobnie lubicie. <laughs> Tak pisaliście w ostatnich komentarzach, yo. A on dzisiaj do mnie, Justynie to opowiada mi też, słuchajcie, że ja wstaję i on rano był na ryneczku, ja nie wiedziałam. I przyjeżdża, patrzę, że zakupy jajka i w ogóle na stole. Mówię, o, ja mówię, że ja myślałam, że ty spałeś, tato, a nie, że w sklepie byłeś. A on tak przychodzi i mówi, że... O, czekaj, pewnie teraz przyjdzie, bo zawsze jak takie rzeczy mówię, to przychodzę. I mówi, że co robiłaś? Ja mówię, że no myślałam. A on, co robiłaś? A ja tak, o ty pitole, że ja myślałam. Taki chamski jest, wiecie, nie zawsze jest taki milutki. W ogóle girls, nie pokazywałam wam, w ogóle chyba nie pokazywałam unboxingu tej bluzeczki, bo to było na TikToku i tej bluzy i tych spodni.
Proszę.
I tam na TikToku kto widział, to widział, to one były takie giganty i ja je zwróciłam.
I to. I to jest też to.
A tu są takie y, mniejsze, bo to w ogóle inny model, ale też M K w sensie. I one już nie są takie mega zwisy.
Bu, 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 bu,
O, widzicie, one tak fajnie leżą. Gówno widać, ale coś widać.
bu.
O, mogę cię nagrać? <laughs> Antynina motylek. Patrz na antynę, patrz na antynę, Luna.
Nie, to.
I Luneczka, co będziemy pić?
Wodę to to słowo.
Wody to to samo.
Wodę to to słowo.
Też chcesz?
To.
A ty, Justyna, chcesz wody? Nie. To dobrze, bo już nie ma. Proszę, Luneczka.
O, dziękuję.
<laughs> Teraz cheers na zdrowie zrobimy.
To jest nowe.
Szykuję masełko. Może zrobimy ciasteczka dzisiaj. Zaraz ścieramy.
Może to jadowe albo matajonowe.
Zaraz ścieramy parmezan do y, obiadku, do pesto i dla Luny makaron jaki? Jak się to nazywa?
Czy tato?
Psi Patrol. Wiesz, że ty nawet nie oglądasz tego, tej bajki?
Nie, on do nam do. Ja a ten czy tato siam to to bajdę będą on do nas.
Aha. W ogóle patrzcie tutaj, a nie, gdzie ta moja szminka jest? O tutaj.
Wiralowa szmineczka Black Honey. Ja ją mam już, nie wiem, odkąd jeszcze nie była nawet, o Jezu, się klei, nawet nie była wiralowa. Jakoś nie przepadałam za nią, ale jest naprawdę fajna. Ona takie robi naturalne usta, taki jakby tint po prostu to jest i to fajne, taki balsamo, coś tam. Okej, zaczęło mi się oczywiście, wywaliło mi, że nie ma miejsca na telefonie. Widzicie, jakie to fajne? Można sobie tak rozetrzeć troszkę i takie lekko czerwone. Chcesz się pomalować?
Nie. Nie tam trzeba malować.
Dlaczego?
To to, bo ja mam ochoty.
Okej, rozumiem.
Bo też mi.
Zolek mało w ogóle już jest. No na takie zaślinione usta to trochę ciężko. No, takie psy i łapy.
A to co to?
Już ci pokazuję. Łapa, pies, a to chyba pokaż. Jakaś odznaka ta psia chyba. Teraz jeszcze zrobimy szybką oliwę czosnkową, bo mamy yy, pesto bez czosnku, bo robiła pesto pani operator, a ona nie je czosnku, więc dodamy, żeby sobie polać taką oliwą czosnkową z takimi chrupiącymi, słodziutkimi kawałkami czosnku. Także mamy czosnek i obieramy go i kroimy w plasterki. Teraz czosnek na patelni i będziemy go karmelizować. Oliwa.
Co to było tam?
Dużo oliwy, żeby cały czosnek przykryć. I będziemy na malutkim ogniu karmelizować czosnek. A teraz dla Luny i dla Leona jeszcze zrobimy, oni będą mieli trochę makaronu z pesto, jeszcze taką mizerię, bo ostatnio ogólnie Leonkowi bardzo posmakowała. Także będzie ogóreczek. I tak wygląda gotowa mizeria, czyli po prostu łyżka kwaśnej śmietany i też czekamy, aż trochę namoknie, zmięknie ten ogóreczek i będą wcinać. Chcesz spróbować już?
Mhm.
Dobre? Mm?
Mm, dobra.
Mm. A jak czosnek już tak wygląda, jest taki, zaczyna się rumienić, to po prostu gasimy ogień czy indukcję i on już sam sobie się dorumieni.
W ogóle jaki hit przed chwilą, już miałam gotować dwa, że to jakaś końcówka makaronu, a to są dwa inne. I tak patrzę, czemu ten pięć, a ten dziewięć minut. Także no, robimy skoro tak ten tylko makaronik.
Ten pięć minut, a ten daje.
pięć i dziewięć minut Luna. A tu dla Justyny gryczany makaron bezglutenowy. Do tego jeszcze krewety. Dosłownie po dwie, trzy, bo nam zostały z wczoraj.
Mama. A to jajko.
By było ładne, ale brzydki talerzyk. Czemu my cały czas na tych talerzach jemy?
Nie wiem. Bo nie bierzecie?
Justyna, chodź. Co powiesz?
Co?
Co powiesz?
Sam makaron.
Niewdzięczny typ.
No.
Jam.
Miło, na miło, na
Niemiło, antena.
na miło,
Luna, jesteś gotowa, żeby iść do przedszkola? A będziesz grzeczna tam?
Tak. Tak. A ja na czym tej pani, żeby ona mi tego wszędzie nie pokazała.
Nie chcesz, żeby ta pani ci więcej pokazywała przedszkole?
Hmm.
Dlaczego? A wiesz, ta pani, co ci dziś w przedszkole pokazywała, to była pani dyrektor? Czyli najważniejsza pani w przedszkolu? Teoretycznie. Hejo, robimy kawę.
Je, nie, ty,
Dobry był obiad. Dobra, czekaj. Mamy tutaj to. Teraz kostki lodu. O nie, stop, stop. I zaczynamy od sosiku tofi. Już go widziałyście na Insta. U mnie. O, zapraszam na Insta. To jest tak. Czekajcie. O Jezu, spokojnie. O, no czemu to się nie trzyma? Dobra. Patrz, robimy taką polewę. O tak. Mhm. Looks good, Luna.
Mhm.
Teraz kostki lodu dawaj wrzucasz.
Ja.
Wow. Ile? Trzy wystarczą?
Mhm.
Seriously? Dobra. Trzy kostki lodu.
Duda tam?
No, wrzucaj. Lejemy mleko.
Duda będzie tam tatująca moja.
Okej, i teraz wlej kawkę.
A ja tam zimny.
Czy ja wlewam?
Ja.
To się nie zalej, please. Uuu. Wow. I, i, i słuchajcie, to nie koniec.
A to nać.
Uwaga.
Mamy taką kawkę i jeszcze troszkę polew. O Jezus.
Ile?
Jesus, looks good.
Ile ty nalałaś?
Troszkę.
To jest dawno, dawno na lubi to.
Wow, skąd ty wiesz?
Powiem.
To jest fake drewno, ale dobrze gadasz, można to wymyć. Yum.
Daj mi mi ten.
Trochę słodkie, trochę niesłodkie. Mm. A jak ci, Luneczko, smakował obiadek?
Bardzo pyszny.
Tak, i co jadłaś na obiad?
Nie.
Nie ciągaj go tak.
Muszę za to zaczepić.
Zostaw, zostaw, nic go nie zaczepiaj. Powiedz, co było na obiadek?
Makaron.
Jaki?
Ty tatoj.
Co? <laughs> Psi patrola, no tak. I z czym ten makaron był? Daj mu się tym pobawić. Daj mu, proszę, się tym pobawić, Luna. Luneczko. Dziękujemy. Zuś, Luneczka. Zuś? No, z czym ten makaron był?
Tofi.
No nie.
Tym.
No, z tym. Z pesto bazyliowo-szpinakowym, tak?
Mhm.
I ogórek z czym?
Otuj. Też to.
A powiedz, jak się nazywa taki ogórek ze śmietaną?
Ja wam też to.
Mizeria?
Serio.
Lubisz?
Mhm. I on też lubi.
Okej. Zróbmy sobie ponownie usta. I'm sorry.
Mama, masz ta, a to przejdę do testu.
Co mam?
Na pupę masz ta, ale ta,
To nie kleszcz, ty.
to jest też.
Nie.
To ma nogi.
Nie ma nóg. W ogóle Luna miała kleszcze, ale jak oglądacie mnie na Insta, to wiecie. To już to wiecie.
Ty masz teraz przejdę do testu.
Nie.
Masz.
Nie mam kleszcza, Luna.
Ci ściągnęłam ta, a to przejdę do.
O. To jest perfect combo. Już wam pokazuję, co to jest dokładnie. Patrzcie, to jest ten właśnie, co wam już wcześniej pokazywałam, a do tego jest ten błyszczyk z H and M. O, hej Demon! Witamy z powrotem. To jest najlepsze połączenie. W ogóle ostatnio też was się pytałam na Insta, jakie paznokietki robimy i do tej pory nie miałam czasu zmienić, bo mam cztery nowe lakiery. Wygrał numer dwa lakier, czyli taki klasyczny... Nie, nie zamykaj tych drzwi. Nie! Luna! Klasyczny Różowy, także będzie jaśniejszy, bo to taki trochę fiolet. W ogóle ja mam tą moją walizkę taką podręczną do samolotu mm, z American Tourist, czy jak to się tam nazywa ta marka tych walizek. To to taki sam glow jest jak ten lakier. I w ogóle słuchajcie, ja bym chciała pojechać jeszcze do paczkomatu, bo tam jest paczka, o Jezu, jaka brudna bluza, paczka z Coffee Belly. Wysłali mi prezencik i do testów tam jest zestaw do pielęgnacji, bo się wzięłam za pielęgnację. Stwierdziłam, że już pora, że, że chcę jakieś pod oczy krem, żeby sobie niwelować zmarszczek, żeby nie mieć zmarszczek, więc jak skończę karmić Leona piersią, to wjedzie retinol. To już pani operator mi się zajmie retinolem, dobierze mi jakiś dobry. A tak to jakaś pielęgnacja taka typowa, wiecie, tonik. Yy, co tam po toniku jest? Jakiś serum, krem i S P F na lato, koniecznie. Chcę trochę w ogóle buzię sobie opalić, żeby nie smarować samopalaczem, więc będzie mm, bez S P F-u, nie wiem, z tydzień czy ileś, aż mi się opali, a później już będziemy chronić buzię S P F-em. Taki jest plan. Może to trochę bez sensu, ale ja, ja tak, tak wolę. Więc no zobaczymy. Ogólnie to ja nigdy nie używałam S P F-ów. Miałam trochę przygodę w ciąży, że wzięło mnie i używałam, bo bałam się tych przebarwień, ale jakoś nie, nie denerwują kremy. Hej, Leon? Hej! Hej! Hej, dzidziul! Czemu nas tak... Ojoki, chodź Luna do nas! No patrz jaki team! O! I w ogóle w paczce są takie ciuchy, ale to będzie na następny vlog raczej. W tym vlogu wam pokażę kapelusz, bo zamówiłam kapelusz na lato kowbojski. Zobaczymy, czy będzie fajny, ale widzę, że jak go zamówiłam, to on ma rozmiary S M L. Ja zamówiłam S i M, żeby sobie dobrać jakieś, ale już M-ki i L-ki są wyprzedane na H and M-ie, także no coś czuję, że teraz jest mega trend właśnie te, te taki westernowy i dlatego to tak wykupują. A jednak nie ma w sieciówkach dostępnych tych kapeluszy takich, wiecie, kowbojskich za bardzo, są tylko takie klasyczne, więc to w ogóle jest pierwszy kapelusz, jaki dorwałam na H and M-ie. Pewnie bliżej lata w ogóle będzie więcej takich kapeluszy, no ale no ale zobaczymy, taki słomkowy, więc on nie jest taki typowo westernowy, bo one zazwyczaj są z innych rzeczy, ale no. Zobaczymy. Hej Luna!
A teraz idziemy sobie. O Jezu, jak tu światło, żeby zamknąć bramę, jak... Wow, ale zrobili. <laughs> Piękna trawa. Ślizgawica. Położyli tutaj trawę, słuchajcie, wykopaną, żeby nie było takiego dołku pod bramą. I chyba to był głupi pomysł. Patrzcie, i mamy. To są luneczkowe, ulubione pasty. Ja zamawiam w ogóle na Media Expert. A ta w ogóle pasta, Jezu, Rafał.
Korki.
Ta pasta winogronowa ma mega piękny zapach. Ale wzięłam dwie, bo ostatnio kupiłam winogronową i coś się bultała, więc...
Bo jest ohydna.
Wino, więc ta poziomkowa jest to pro ulubiona Luny.
Bull Bull terrier. Luna Bull Terrier.
Rafał, a ty, a ty jak ziom wyglądasz w tej czapce. Jak ten security. O, o. <laughs> Super.
Prawdziwa kaczka.
Brawo. I jeszcze Rafał, jedziemy do Rossmanna. Po nożyczki do włosów będę swoim fryzjerem. Muszę sobie potegocić. O, w ogóle patrzcie. Tam pony. Ciekawe.
Klientów płacących kartą zapraszamy.
No. Tej palec. Pierwszy raz to widzę. A to co to jest, Boże? Naturalny krem na wypryski? Na pośladkach? What the f... To dziwne. O fu, o Jezu, to to. Coś ohydne. Mgiełka do okolic intymnych. Okej, teraz. No, teraz które? Dobra, weźmy te. Zobaczymy, co to. <laughs> Boże, co to w ogóle za światło? Tak ogólnie to ja nie wiem, które wybrać. Bo boję się tych bez ząbków, że one będą za zbyt precyzyjne. O, tu mamy coś dla luneczki jeszcze. O, weźmy te. A nie, ona woli to, o to, malinki. Okej, mamy to. Ogólnie to ja kupuję nożyczki tylko po to, żeby sobie przyciąć takie te włosy bardziej tam, wiecie, gdzie grzywka jest. Żeby z przodu one były delikatnie krótsze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo ostatnie moje obcinanie grzywki yy, skończyło się obcinaniem nożyczkami do paznokci. Zobaczcie. Pierwsza paczka doszła. O Jezu, co jest tu?
Zobaczcie, jakie jajko.
Jezu.
Kapelusz i zamówiłam S K i M K, żeby zobaczyć, jak te rozmiary będą w ogóle wyglądać. Śmieszne, bo w ogóle to ma tutaj drucik. Jezu, co to piszczy? Patrz z tym. W ogóle... Co? No ma łańcuszek do odpięcia taki jest. Ozdobny.
A.
Iha! W ogóle patrz, to dwa różne kolory.
No.
I to jest M K, ale według mnie ten jest ładniejszy S K.
No ładniejszy.
Ale dziwne. W ogóle już oczywiście są wykupione na stronie, nie?
Mhm.
Ale nie, który to jest przód? Bo tu metki są tak... A okej, to jest przód, tak? Ty, z tym zwężeniem. Nie, ten jest ohydny, jest za duży na mnie.
Do czego ci to masło?
Do ciastek miał być, możesz wykorzystać. Nie, ta M K jest... O Boże, jakie to obrzydliwe. Dobra, S K ładniejsza, ale to to... Nie no, masakra, że oni to takie powyginane wysyłają. Nie no, ale wypas jest ten kapelusz. Dobra, patrzcie, pokażę wam na szybko. Zobaczcie, do testowania.
Ja to się nazywa Majna.
Tu mamy płyn do mycia twarzy.
To sama Majna?
Tak, krem do twarzy. Yy, S P F pięćdziesiąt.
A może
I taki tonik z serum, więc no będą testy. Także dziękuję bardzo za prezent i to w ogóle będzie test yy, na TikToka.
Mm.
Kwaśne?
Majna.
To dla Leonka można dać te malutkie. Dobre? Mhm. To teraz robimy omlet dla was na kolację. Co mu dajesz? Akurat największy.
No bo łatwo będę trzymać miał.
Mhm. I teraz omlecik na szybką kolację dla bobasów. Dawaj, Luna, talerzyk, żebym ci pokroiła i on szybciej ostygnie. Jak ładnie Luna pachnie brokułem. Wiesz? A dla Leona jakieś dasz?
By sobie zadał.
A teraz pora ogarnąć pobojowisko w pokojach. U nas i u Luny. Zaczynamy. A to są najlepsze znaleziska w pokoju u Luny. <laughs> Skarpety. Czyściutko. W ogóle ja tutaj zawsze na noc zakładam lampkę, w sensie w nocy ona się nie pali, ale żeby jak siedzimy jeszcze przed spaniem trochę światła więcej było, to zakładam kocyk na lampkę i już na taki rytuał spania to właśnie przykrywam. Zaraz w międzyczasie ciemno się zrobi. Nice. A teraz czas na mycie ząbków, tak? I Luna pozwala mi myć ząbki moją. O, tu jest, tu jest moja. Tu.
Muszę on ten. A potem
Teraz trzeba przetrwać to jakoś, słuchajcie. Rafał właśnie Leona przebiera. Ja teraz Luneczko, z Luneczką ząbki myjemy, tak Luna? Dobra, teraz sobie nakładaj. Gdzie jest twoja, którą myjesz?
tu.
Królik ci się teraz podoba? No dobra.
A same i potem będziemy się podobali.
Mmm, ale super pasta.
Mhm.
Mm. Okej, prawie skończyliśmy rodeo, słuchajcie. Prawie, ale jeszcze muszę przynieść wody.
Wypoliziu!
Jeszcze wodę? A nie, to jeszcze jest, ale pewnie no, trzeba wymienić. Skisnięta. A później Rafał obcina mi włosy. Cicho, cicho, cicho.
A jakie kupiłeś nożyczki?
Takie do tego cenia.
To takie, co nie, nie to.
No, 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 no. O Jezu, chcesz obciąć ci? <laughs> No właśnie.
Ale mi się z tyłu głowy by przydało.
To zobaczymy, zrobię ci.
Do dekupażu!
Okej, mamy wody. Olejek lawendowy. Co ty, Luna, jeszcze robisz?
Swoją sałatkę.
Sałatkę krabową.
Ja tam dobrze posypać. Nie.
Nie, nie. Baba wsypie i, o, i spać, Luneczka. O, tu się szykuje coś dobrego. Jam, jam. No niestety, pani operator, albo tego nie dodasz, albo dodasz, ale już jest gówniane światło, a lampka jest u Leona. Także Rafał usypia Leona, ja go nakarmiłam przed chwilą i go przekazałam, nie zasnął na szczęście. Jakby zasnął, no to po prostu bym go odłożyła, nie? Um, I ja miałam lulać Lunę, ale Luna stwierdziła, że mama ma ją lulać, w sensie moja mama, babcia Luny. A ja kończę sałatkę oldschoolową, krabową i ona jest tutaj szczyp, koperek. Zobaczcie, koperek, e, paluszki krabowe, jajko, majonez, cebula. I robimy test smaku. Bo nie wiem, czy soli nie trzeba jeszcze. Jezu.
Hmm. Jestem już mega głodna. Prawie dziewiętnasta. Jem. I w ogóle jutro pewnie też będę robić vloga. I przetestujemy razem kosmetyki. Zaczniemy kurację. I jak już przetestuję parę dni, to dopiero nagramy TikToka. Ja wiem. Pa!